Kolejna gala UFC nadchodzi wielkimi krokami, ale to jest gala wyjątkowa dla polskiej publiczności, wyjątkowa również dla Mateusza Gamrota, naszego reprezentanta w kategorii lekkiej, który po raz pierwszy w piątym pojedynku dla organizacji UFC otrzymuje szansę walki w najważniejszym pojedynku wydarzenia. No i z niecierpliwością czekamy na to starcie. Na kilka dni przed galą udało nam się połączyć z Mateuszem Gamrotem, który jest z nami prosto z Las Vegas. Dzień dobry, Mateuszu. Ja mówię dobry wieczór, ty mówisz dzień dobry, bo ta różnica czasowa jest dosyć spora.
Wieczór dla naszych polskich kibiców i fanów. Dzień dobry w Las Vegas, także witam serdecznie.
Tak zerkam w twoje media społecznościowe i mam wrażenie, że z dnia na dzień to naładowanie, ten gatunek emocjonalny i twoje przede wszystkim nastawienie mentalne jest coraz lepsze, chociaż wydawało się już na początku tego okresu przygotowawczego, jak została ogłoszona walka, że już lepiej być nie może. Natomiast ja mam wrażenie, że cały czas podkręcasz się przed tym pojedynkiem.
Może ja nie potrzebuję się podkręcać, bo naprawdę mam wysoką dawkę motywacji co do tego pojedynku, ale z dnia na dzień ta śruba coraz mocniej się sama dokręca. Przeszedłem wiele testów tak jakby w tym okresie przygotowawczym i muszę przyznać, że każdy pojedynczy test przeszedłem naprawdę bardzo dobrze, co to mnie jeszcze bardziej umacnia. Ostatni pobyt w ATT też mi pokazał bardzo dużo, że naprawdę jestem gotowy na wszystko, co się może wydarzyć w tym oktagonie.
Jako dociekliwa hiena to muszę cię podpytać, bo powiedziałeś tak bardzo enigmatycznie, tajemniczo o testach. Coś o tych testach więcej? To były jakieś sprawy na sali treningowej, czy gdzieś sprawy prywatne, których nie chcesz poruszać?
Bardziej zadałem rzeczy, które działy się na sparingach, na walkach zadaniowych, nie wiem, wychodziłem z kończących technik, wytrzymywałem 5 rund z dochodzeniowymi nowymi zawodnikami, sparowałem i z ruskimi, z zapaśnikami z Dagestanu i sparowałem z Poirierem, i sparowałem z Masvidalem i miksowali się ci wszyscy ludzie i miałem treningi wytrzymałościowe po 5 razy 5, które też bardzo dobrze przechodziłem. No to są pojedyncze takie rzeczy dla mnie, które mnie umacniają po prostu, ale też treningi, no nie wiem, pogląd Mike'a Browna, jego opinia zewnętrzna na ten trening, więc na ten trening, na tą walkę, na to wszystko, co mnie czeka w oktagonie. Ja jemu przekazałem swój tak jakby tok myślenia i to, co chcę zrobić w oktagonie, co jego też to zaskoczyło, bo on miał zupełnie inny pogląd, więc naprawdę mocno optymistycznie ja wchodzę w sobotę do tej klatki, a co się wydarzy, no to już jest zapisane odgórnie, więc co ma się wydarzyć, to się wydarzy.
To przejdźmy może po tych etapach po kolei, bo faktycznie ten okres przygotowawczy do tego pojedynku był wyjątkowy z tego względu, że podzieliłeś trochę ten okres przygotowawczy. Ostatnia prosta w ATT, natomiast Była też wizyta oczywiście w Polsce ze względu na sprawy prywatne, ale tutaj też odbyła się duża część, lwia część tych przygotowań. Mówiłeś, że uda się w Polsce przygotować lepiej niż być może niż w Stanach Zjednoczonych. Jak oceniasz to po tych przygotowaniach, bo wiadomo, że ten okres już jest za tobą. Udało się wszystko zrealizować tak, jak sobie to zakładałeś?
Wszystko spełnione na 100%, żadnych kontuzji, żadnych mikrokontuzji, wszystkie treningi dopięte na 100%, z każdego treningu efekt zadowalający też prawie pod 100%, plus dożyłem wyjazdy do Bizona Milicz, czyli tam, gdzie tak jakby wychowałem się i nauczyłem się wszystkich swoich tajników zapaśniczych, tam podrasowałem jeszcze swoją formę, więc naprawdę wszystko dobrze to przebiegało, no lepiej bym sobie nie mógł tego wyobrazić. Bardzo się cieszę, że zrobiłem okres przygotowawczy w Polsce, w moim klubie, bo tak jakby wszystkie inne zewnętrzne rzeczy miałem pod okiem, czyli tak jakby trenera od przygotowania motorycznego, co mnie dopilnował i dokręcił śrubę. Miałem fizjoterapię, co mogłem korzystać 2, 3, 4 razy w tygodniu, gdzie od razu były eliminowane wszystkie kontuzje. Miałem rodzinę przy sobie, co mi też dawały dodatkowy zastrzyk motywacji. A też połączyłem wyjazd do ATT, gdzie zrobiłem na początku 3 tygodnie i zrobiłem na końcu 3 tygodnie, więc tak jak wspominałem wcześniej, najlepiej złączyć to wszystko i tak też zrobiłem.
Pewnie o planie taktycznym nie będziesz chciał mówić, a to za sprawą dociekliwych fanów z Armenii. I tutaj moje pytanie, czy faktycznie ty doświadczyłeś na własnej skórze, gdzieś w mediach społecznościowych tego, że ci kibice Armana Tsarukiana są wyjątkowi i też dali o sobie odczuć w twoich mediach społecznościowych? Bo szczerze powiedziawszy, jak udzieliłeś tego wywiadu w Oktagon miesiąc temu, po raz pierwszy gdzieś jak chodziły jeszcze plotki o tym pojedynku, to ja dostałem kilkanaście wiadomości od fanów z Armenii, o czym Mateusz mówił, żeby im przetłumaczyć. Nie wiem, czy u ciebie też tak to wyglądało.
No, nie sposób tego ominąć. Wystarczy wejść na moje social media i też zobaczyć wysyp tam armeńskich flag, czy armeńskich ogni, czy armeńskich czegoś, albo po prostu jego fanów, że tak jest. Po prostu nie dziwi mnie to wcale, no jest mocnym zawodnikiem, w Stanach jest uznawanym za bardzo dużego faworyta, plus stawka jest coraz wyższa w każdej naszej walce, więc wcale mnie to nie dziwi, ale dodatkowo motywuje.
No i to jest najważniejsza informacja. Plan taktyczny, bo to jest sprawa ciekawa. Powiedziałeś, że ty coś przygotowałeś, jadąc już do Stanów Zjednoczonych. Jakiś pomysł na ten pojedynek miałeś, natomiast zaskoczyłeś nieco tym pomysłem Mike'ego Browna, który pojawi się w twoim narożniku ostatecznie. I tutaj jest pytanie, kto decydował o ostatecznym planie taktycznym na tę walkę? Bo to jest intrygujące dosyć, patrząc na to, jak wyglądały te przygotowania.
A kto wychodzi się bić do oktagonu, Maciej?
Pan Mateusz, pan Mateusz.
No więc wiesz co, to jest też, wiesz, każdy trener może ci coś podpowiedzieć, każdy trener może ci coś zradzić, tak samo sparring partner, no ale ostatecznie ty wychodzisz do klatki, ty walczysz i wszystko spoczywa na twoich barkach, więc decyzja ostateczna należy do mnie. Tutaj bardziej chodziło o to, że wiesz, Mike Brown zwracał na inne rzeczy uwagę, na które powinienem uważać, ja mu przedstawiłem swój punkt widzenia na to i on też był mile zaskoczony po prostu moimi ruchami, jakie chcę wykorzystać, bo Wiele osób, bo może się wydać, że on jest lepszym zawodnikiem ode mnie, bądź będzie groźniejszy, bądź może mnie zaskoczyć, ale te wszystkie jego najmocniejsze strony wcale mnie jakoś nie paraliżują, więc jest po prostu dobrym przeciwnikiem, ale kolejnym jak każdy inny, którego spotkałem na swojej drodze.
No właśnie, i do tego też chciałem nawiązać, czy nie jest przypadkiem tak, że ten diabeł nie jest taki straszny, jak go malują, że gdzieś on jest demoniczny, uważany za zdecydowanego faworyta, natomiast im bliżej tej walki, to ty się czujesz coraz pewniej z tym, co na niego przygotowałeś. Czy też to tak wygląda z twojej perspektywy, że im dalej w las szedłeś z analizą, to dostrzegałeś jeszcze więcej elementów, w których jesteś od niego lepszy, albo możesz znaleźć swoje szanse?
Wiesz, do tej walki też dużo pracuję z psychologiem sportowym, z Mikołajem Koterskim. Znaczy nie do tej, już od dłuższego czasu współpracuję i te wszystkie styki w głowie fajnie się układają, ale pracując z nim, wiesz, to też wcześniej mi pokazało, że ja mam się skupiać na sobie i na swoich rzeczach, co ja chcę zaprezentować w oktagonie i tak jest tym razem, ale oglądając go tak jakby coraz więcej, tym coraz bardziej się upewniam, że właśnie nie jest taki straszny, jak go wszyscy wypisują. No jest generalnie jest tak jakby stylistycznie podobny do mnie, no gdzieś chodzi, kąsa, kopie, bije, ale ostatecznie chce przewracać, rzucać się w nogi i trzymać tego bodylocka, co dla mnie jest bardzo optymistyczną wersją.
No, bo taktykę, tak jak już mówiłem, pytać nie będę, bo już co nieco nam powiedziałeś miesiąc temu i podejrzewam, że też swoje dołożyłeś, a ze względów, które już wspomniałem, lepiej o tym po prostu nie mówić. Natomiast ja zapytam o wylot do ATT i tę ostatnią prostą, bo wiemy, że Arman też jest zawodnikiem, który tam bywał. Teraz przygotował się w Las Vegas w Syndicate MMA, natomiast jest zawodnikiem, który też ma tam swoich znajomych. Czy jakoś niektórzy na ciebie spod byka patrzyli, że o, Gamrot przyjechał, a my znamy lepiej i trzymamy lepiej z Armanem, no to trzeba się przyglądać, czy zupełnie tego nie doświadczyłeś i tego nie widziałeś?
No przede wszystkim jest tam trener Parumpa, główny trener od jiu-jitsu, który jedzie do jego narożnika. No i przede wszystkim musiałem na niego uważać, to nie ma co ukrywać. I też bardzo się cieszę, że Krzysiu Klaczyk ze mną pojechał, bo naprawdę on oddawał całe serce i całego siebie w tych przygotowaniach, żeby mi pomóc. I też właśnie żeśmy się starali mijać z tym trenerem Parumpą na sali. Na szczęście jest to potężny gym, jest bardzo mnóstwo sal treningowych i klatek i o różnych godzinach żeśmy trenowali, żeby się z nim nie spotkać. Jest duża część zawodników właśnie z Rosji, ze wschodu, stamtąd, ale właśnie część pewnie jest za nim, część była też mocna za mną i tak samo teraz też część od tych zawodników ja dostaję wiadomości, że na przykład trzymają kciuki za mnie i życzą mi powodzenia, więc jest to fajnie motywujące. Z Krzysiem żeśmy się śmiali, że to podobna historia jak z Rockiego czwórki, jak Rocky poleciał do Rosji i z biegiem czasu ta publiczność zaczęła jego skandować i dopingować Rockiemu w tej walce, więc i podobnie wydaje mi się było tutaj. Na początku Ruscy patrzyli na nas właśnie może właśnie tak, że kto ja jestem, ale przyglądając się moim treningom, mojej dyspozycji, to co robię, to z czasem zaczęli się zastanawiać i nawet przyglądać się i bić brawo.
O proszę, tak jak wspomniałeś wątek Rosjan, bo wiemy, że Arman ma paszport Ormiański, ale też bardzo blisko związany jest z Rosją. Wypowiada się zresztą jako ojczyźnie o Rosji. Ty kiedyś, pamiętam, po jednej z walk właśnie z rosyjskim zawodnikiem powiedziałeś wprost, że ja ruskich będę bił, bo Ruscy są słabi. Czy faktycznie gdzieś ten naród jest takim narodem, który tobie gdzieś nie leży, albo charakterologicznie, albo ich podejście, albo ich mental, że te pojedynki są dla ciebie wyjątkowe i tak jest również w przypadku Armana Tsarukyana?
Nie. To było powiedziane pod wpływem emocji, wychodząc wtedy z klatki. Jest to też wyrwane tak trochę. Ogólnie nie uważam tak, uważam, że Rusy są bardzo mocni, jeżeli chodzi o zapasy, to są najmocniejsi na świecie. Ogólnie jako sport w sporcie są bardzo mocni, bo czego się nie chwycą, to osiągają bardzo duże wyniki. Więc nie powtórzyłbym tej wypowiedzi na pewno, bo mówię, to było pod wpływem emocji i gdybym w tamtym momencie, nie wiem, bił się z Białorusinem czy z Francuzem, to bym powiedział dokładnie to samo zdanie, ale o tej innej narodowości po prostu, więc to po prostu był taki pod wpływem emocji moja nonszalancja i pewność siebie. Uważam, że są bardzo mocni, ale to też nie kwestionuję, że ja jestem pewny siebie. Ja wychodzę i naprawdę chcę zaprezentować swoją najlepszą wersję tam.
No i na to oczywiście czekamy. Mateusz, oczywiście walka wieczoru, bo ja ci w ogóle nie pogratulowałem. Jak ostatnio rozmawialiśmy, to była walka na dystansie 3 rund, teraz jest 5 rund i jest main event. Patrząc na ten pojedynek wieczoru, z twojej perspektywy zawodnika, który pierwszy raz się z tym mierzy, ty doświadczyłeś dużo różnic pomiędzy tymi obowiązkami, które miałeś nałożone, walcząc w pojedynkach, które znajdowały się niżej w karcie, a teraz, kiedy jesteś w walce wieczoru?
No właśnie dzisiaj wróciłem z Media Dayu, tak jakby z UFC Apex i tak jak zawsze była jeden wywiad, jedna konferencja, tak dzisiaj chyba miałem z 4 czy 6 tych wywiadów. Nawet nie wiem, ale z pomieszczenia do pomieszczenia przechodziłem po prostu i gadałem z tymi ludźmi. I najgorsze to, że po angielsku cały czas. <laughs> Ale wiem, że to nie koniec, bo wiem, że na jutro jest jeszcze jakiś wywiad i w piątek jest po ważeniu jakiś wywiad, więc tych obowiązków medialnych jest dużo więcej. A co do spraw sportowych, no to po prostu wydłuża się ten dystans, czyli o 2 rundy więcej, co wydaje mi się gra na moją korzyść. Ja o to zabiegałem, ja już jestem doświadczony na tym dystansie, walczyłem kilka walk w KSW na tym dystansie. Może nie wszystkie tyle toczyły się ten dystans, ale robiłem przygotowania, więc to jest ten cały okres, cykl tak jakby, który ja już przeszedłem wielokrotnie.
A było jakieś pytanie dotyczące tego, że dwóch zawodników, którzy zajmują kolejne 11, 12 miejsce w rankingu kategorii lekkiej, dostaje szansę walki o pas, oczywiście walki wieczoru, życzymy walki o pas. Natomiast kiedy ogłoszona została ta walka walką wieczoru, to gdzieś pojawiał się taki dwugłos w mediach zagranicznych. To są odpowiednie nazwiska. Jak ty na to patrzysz?
Ja to się nie zastanawiam, to jest decyzja szefostwa i decyzja UFC. Najwidoczniej widzą w nas potencjał i zestawili to jako walkę wieczoru. Gdyby nie chcieli, to by tego nie zrobili, więc na UFC, media, nie wiem, wskaźniki jakieś muszą pokazywać, że jesteśmy wschodzącymi prospektami i generalnie wydaje mi się, że nie ma różnicy, kto wygra w sobotę w nocy, ale w następnej walce wygrany powinien walczyć z top 5 już.
No proszę, to jest mocna deklaracja, natomiast tak to może faktycznie wyglądać. W jednym z materiałów promocyjnych, licznych, bo tych materiałów pojawia się coraz więcej, sporo czasu było poświęconych twojej osobie i twoim zapasom, czyli twojemu backgroundowi. Z tego się wywodzisz. Czy ty uważasz osobiście, że to jest płaszczyzna, która będzie kluczowa dla tego pojedynku?
No w pewien sposób na pewno będzie kluczowa. No Arman w każdej walce dąży do sprowadzenia walki w parterze. Ja też w sumie się tego nie migam, więc myślę, że będzie to kluczowe, nie?
A czy potwierdzasz te słowa i powtórzyłbyś je dzisiaj, które wypowiedziałeś miesiąc temu, jak rozmawialiśmy tutaj w programie Oktagon Live, że na pewno Arman Tsarukyan będzie pod tobą leżał?
No. Nie ma w tym żadnej tajemnicy. Ja na pewno będę chciał go przewrócić, więc na pewno będę chciał dołożyć jeszcze więcej rzeczy, więc wiesz, czy na pewno to okaże się w walce, ale na pewno będę dążył do tego.
Okej. O taktykę, Mateusz, nie pytam, tak jak wspominałem. Natomiast zapytam jeszcze o tę twoją pozycję przed tym pojedynkiem, bo tak jak wspomniałeś, jesteś underdogiem w tej walce. Nie wiem, czy ty patrzyłeś sobie na poprzednie swoje pojedynki, jak wyglądała historia twojego ustawienia względem kursów bukmacherskich.
Nigdy na to nie patrzę. To są generalnie właśnie tak jakby sprawy dla dziennikarzy, dla fanów, dla koneserów, to sobie, wiesz, siedzą przed telewizorem i analizują to. Więc dla mnie nie ma to najmniejszego znaczenia, tak jak mówiłem kiedyś, wiesz, bardzo fajnie, że się bije w walce wieczoru, ale biłem się też w pierwszych walkach i na KSW, i na UFC i nie ma dla mnie to jakiegoś większego znaczenia. Po prostu ja chcę wyjść, zrobić robotę, a wielokrotnie te wskaźniki czy kursy pokazywały, że ci niby znawcy bardzo często się mylą.
No to ja tylko jako ciekawostkę tobie powiem, że zerknąłem na portal Tapology, tam są te zestawienia kursów przez lata, które pojawiały się gdzieś właśnie w zakładach. I od 2014 roku, jeśli to są chyba większość twoich pojedynków, 14 walk, po raz pierwszy jesteś underdogiem w walce. Nie wiem, czy ty to gdzieś odczuwasz, pewnie nie, bo tak jak mówisz, tym się nie interesujesz, natomiast taka ciekawostka dosyć interesująca. I tutaj rodzi się moje pytanie, czy faktycznie Arman twoim zdaniem, bo pewnie odpowiesz mi na zasadzie, że dowiesz się w sobotę, natomiast analizując tego przeciwnika, czy to jest największe wyzwanie przynajmniej do rozpracowania?
No właśnie, no to tak mogę ci powiedzieć, że zobaczymy w sobotę, wiesz, bo to wszystko pokaże oktagon, wiesz. Często było tak, że wiesz, że wychodził zawodnik do dużo słabszego niby zawodnika, a robił ciężką walkę, a może się okazać tak, że wyjdę i będzie tak jak z Jeremim, że go w minutę skończę na przykład, więc ciężko tutaj to powiedzieć. Na papierze tak się wydaje, że może być najcięższy, ale wiesz, co będzie w oktagonie, to tego nikt nie wie.
Ostatnia prosta przed pojedynkiem, także Mateuszu muszę zapytać o twoje samopoczucie i zbijanie wagi, bo gdzieś wrzuciłeś w mediach społecznościowych te zdjęcia już czy z klatki, czy z sesji zdjęciowych i wiadomo, że Mateusz tam mocno wysuszony. Natomiast czy wszystko idzie pod tym kątem dobrze, czy ta aklimatyzacja, te 2 tygodnie buforu bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych jeszcze spowodowały, że ten proces wyglądał zdecydowanie lepiej?
Ale w sensie, że obawiasz się, że nie zrobię, czy co?
Nie, no ty zawsze robisz, tylko po prostu jak się czujesz, ja się o ciebie martwię, Mateuszu.
Nie, dziękuję bardzo, ale czuję się naprawdę fenomenalnie dobrze. Jestem profesjonalistą, wiesz, stara zasada, ile by nie było, to i tak trzeba to zrobić. Po prostu trzeba mądrze do tego podejść, ale wszystko idzie zgodnie z planem. No, to jest proces, to jest matematyka, którą trzeba dobrze obliczyć i tyle.
Mateuszu, to jeszcze budując takie napięcie przed tym pojedynkiem, zapytam ciebie, czy Arman Tsarukyan to jest zawodnik, który tobie przed pojedynkiem zaszedł mocno za skórę? Bo ja mam wrażenie, że tutaj wcale nie trzeba budować tego napięcia pomiędzy wami, bo ono się zbudowało przez te tygodnie samo gdzieś i wymiany w mediach społecznościowych, i gdzieś wypowiedzi Armana, czy też jego wpisy i czy to jest rywal, który gdzieś tobie najbardziej nie leży charakterologicznie?
Nie, nie, przynajmniej nie dotarło do mnie, żebym jakoś mi ubliżył, czy jakoś mi tam, wiesz, odcisnął odcisk na stopach, więc normalny przeciwnik jak każdy inny, nie wiem, jak on podchodzi jakoś arogancko albo agresywnie do tego, to no to świetnie, ja po prostu chcę wyjść, zrobić robotę i przejść dalej.
Mateuszu, to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko ciebie zapytać, jak sobie życzysz, żeby ten pojedynek przebiegał?
Wiadomo, że fajnie jest kończyć pojedynki przed czasem, prawda? Czy z KO, czy poddanie. I na pewno jak zobaczę możliwość przed, to ją wykorzystam, ale chciałbym, żeby to było 5 rund naprawdę wyniszczającej wojny z mojej strony, że chciałbym pokazać dominację, że faktycznie jestem dużo lepszym zawodnikiem i udowodnić wszystkim, że jestem jednym z najlepszych zawodników na świecie.
To ja tylko się pod tym podpisuję i tego tobie, Mateuszu, życzę. Mógłbym pozawracać głowę, jak to hiena, o sprawy z ostatniego weekendu, natomiast ty masz głowę już sfokusowaną na sobocie, także męczyć nie będę i tylko tobie życzę na ostatniej prostej dużo spokoju, dużo zdrowia, udanego zbijania wagi. No i żeby ten plan na ten pojedynek się sprawił, a kibice w nocy z soboty na niedzielę zobaczyli prawdziwą wojnę w walce wieczoru, a tak naprawdę nad ranem, bo około godziny 6:30 pewnie pojawisz się w klatce.
Tak jest. Bardzo dziękuję i co? Do usłyszenia.
Do usłyszenia i do zobaczenia, Mateuszu. Także trzymamy mocno kciuki, napinamy mocno bicepsy. Jesteśmy z tobą, Mateusz. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, no i dobranoc życzę.